Czas wzlotu nastał. Czas wzlotu nastał. Godzina 8:12. Orzeł biały lot nad polską krainą rozpoczął. Przymuszony szczurami za Odry, które gniazdo prawdy zasiedlić chcą. Precz! Nie orzeł ich pokona, tylko w porę piskliwy sygnał da. Żołnierz szorstki ma być odtąd, gdyż czas odwetu za zdradę nastał. Załatwimy to we własnym gronie, jak onegdaj to bywało. Z nawiązką ku przestrodze bałamutnym synom, fałszywcom. Matka nasza jedna Polska i każde z nas ma ją kochać. Chcesz ją poniżyć, wyrzec się, po mordzie dostaniesz.
Rozmawiam z patriotą, ma 78 lat, serce go boli, gdy zdrajców słucha. O pomstę do nieba woła, nie tak miało być. Pomóż, Jezu kochany.
Z orłem obchód po kraju robimy, w głos wołania się wsłuchujemy. Już bat przygotowany, by nauczkę dać czerwonym lisom.
Kłapiesz gębą od rana do zmroku, nic nie uszanujesz, czerwona zmoro.
Zbratałeś się z mordercą naszych matek i dzieci. I głos jeszcze brzmi. Lata okupacji nie tak dawno, tego nie da się zapomnieć, ty chcesz. Łapska po srebrniki wyciąga za zdradę Jezusa prawdę. Dostaniesz bat? Nie, już nigdy nie będzie mną poniewierać żołta kat. W narodzie orzeźwienie i patriotyczny zdrój. Robotnicy u barykad.
Tak nas przywitał prześmiewczy Zachód z obietnic drut kolczasty.
Nie wiesz, co to pracy znój. Krople potu jak krew Jezusa korony. Wyśmiewani Polacy przez zdradliwe nacje w pysze i gnoju utaplane. Orzeł nie skala się szczura zjeść, bo szpony i skrzydła ma szlachetne. Raczej zdrajcy między sobą się pozagrygają, tak mi dopomóż Bóg! Już czas biegnie, my do modlitwy klękamy zatrwożeni o nasz kraj. W odwecie zdrajcom Polski napisał Ryszard Bogatyni 23 października 2021 roku. Orzeł przedni, nasz polski znak. Cała batalia kłamstwa na Polskę prawdziwą uderza. Jeszcze nigdy zło nie zwyciężyło i tym razem tak nie będzie. Popatrzmy jednak wnikliwie, kto Polakiem się mieni, a jest zdrajcą. Nie będę tutaj wywodów składać ani polemiki urządzać. Wiersz bzem pachnący o Polsce będzie i prawdziwych patriotach. Umieć stawić się zjadliwej nawale to dyplomacji kunszt. Mateusz to ma. Nie ostatni to bój, by sforę przegnać od orła wielkiego w mogu i wolnego. Już biegną na Polskę nadać kłamstw i po twarzy tysiąc obłudnicy. Gdyby nie oparcie w Jezusie, może i bym się bał podżegaczy, lecz teraz nie. Już za mną z orężem prawdy księża proboszczowie stoją, lud swój wyzwalając. Żadna już siła nie powstrzyma, by zło przepędzić daleko, skąd przyszło? Z piekła.
Kochamy swój kraj, Polskę z matczynej piersi smakowanego. Nie ma nic piękniejszego jak poranne dzwony na msze bite, dzieci po polsku kwilące w przyrodzie nadwiślańskiej biegające, wykopek już czas i zapachu palonych łęt, ziemniaków z ogniska smak. Chcesz innego kraju? To wyjedź do Niemca buty mu sznurować. Chcesz w kolorze tęczy żyć? To Holender na ciebie czeka. Ja jednak z orłem pozostanę, z Jezusem pod ramię, krainę obejdę, czystej wody ze strumienia bystrego się napiję, wolny i szczęśliwy. Jestem dumnym Polakiem, napisał Ryszard Bogatyni 20 października 2021 roku.